Bogu Rodzica, Dziewica, Bogosławiena Maryja.
15 sierpnia to bardzo ważna data w polskim kalendarzu. Obchodzone w tym dniu Święto Wojska Polskiego upamiętnia zwycięską Bitwę Warszawską z 1920 roku. Jest to również bardzo ważny dzień w kalendarzu liturgicznym. Wniebowzięcie Najświętszej Maryi Panny. W Bogatyni zawsze z należytym szacunkiem i wielkim zaangażowaniem podchodzi się do organizowania uroczystości upamiętniających tę właśnie datę. Tegoroczne obchody rozpoczęły się o godzinie 10:30 mszą świętą za ojczyznę w kościele Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Maryi Panny. Podczas homilii ksiądz dziekan Jan Żak opowiadał zarówno o aspektach duchowych, jak i historycznych związanych z datą 15 sierpnia.
Żołnierza Polskiego. 15 sierpnia, rocznica zwycięskiej Bitwy Warszawskiej w wojnie 1920 roku. Ten dzień został ogłoszony Świętem Wojska Polskiego w 1923 roku. W dziejach Wiktorii Wiedeńskiej, po Wiktorii Wiedeńskiej Polacy uratowali stary kontynent. I to Europie przypominać musimy.
Po nabożeństwie odbyła się również uroczystość, podczas której głos zabrał burmistrz Andrzej Grzmielewicz, mówiąc o tym, jak ważna jest pamięć o tym dniu i jak ważne jest, aby tę pamięć w należyty sposób pielęgnować.
Od wielu lat organizujemy dwa narodowe święta, Święto Niepodległości, dzień 15 sierpnia. Chcemy upamiętnić te dwie niezwykle ważne daty w naszej historii, przede wszystkim dlatego, że jeszcze żyją ci ludzie, którzy pamiętają zawieruchę wojenną, pamiętają czasy Sybiru. Chcemy też oddać hołd naszym patriotom, którzy oddali życie, zdrowie, poświęcili się dla ojczyzny. I to jest taki dowód naszej zbiorowej pamięci o tych wydarzeniach, o tych ludziach. Chcemy to kontynuować, ponieważ pamięć i troska o własną ojczyznę jest rzeczą ważną, ale dla nas to jest także pewien przykład, jak można rezygnować z osobistych rzeczy, jak można bardzo się poświęcić właśnie dla dobra kraju.
Jak wiele refleksji oraz momentów do zadumy przysparza ta data, mówiła także pani Zofia Kulikowska, prezes Koła Związku Sybiraków w Bogatyni oraz pani Anna Ksykiewicz, przewodnicząca Miejsko-Gminnego Koła Związku Kombatantów RP i byłych więźniów politycznych.
Rozegnana Bitwa Warszawska obroniła polską niepodległość oraz Uratowała Europę. Cud nad Wisłą i zwycięstwo nad Armią Czerwoną to ważna data w naszej narodowej historii. Myśli nasze biegną do żołnierzy, do oficerów, do wielkiego wodza Józefa Piłsudskiego.
Uroczyste obchody Święta Wojska Polskiego to również doskonała okazja, aby wysłuchać pieśni patriotycznych. Na bardzo wzruszające muzyczne chwile zaprosili artyści z Opery Krakowskiej.
Tak, bardzo chętnie przyjeżdżamy do Bogatyni. Dzisiaj przyjechaliśmy z artystami Opery Krakowskiej i Filharmonii Krakowskiej. Będzie to solistka opery Karin Wiktor Kałucka i pierwszy trębacz Filharmonii Krakowskiej Stanisław Majerski. Oczywiście na dzisiejszy dzień przygotowaliśmy repertuar patriotyczny, ale nie zabraknie także dzieł klasyki. Będą to utwory m.in. Czajkowskiego, Bacha, Schuberta i wiele, wiele innych.
I skąd nasz ród nie damy pogrześć mowy. Polskim naród, polski lud, królewski szczep piastowy. Nie damy, by nas zniszczył wróg. Tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg. Do